Tak, Fair Invest, czyli jak to wielokrotnie powtarzam i Krystian pomógł mi przetłumaczyć, uczciwe inwestowanie. To jest to, czym się kieruję w firmie i w życiu, ponieważ w inwestowaniu jest to niezwykle, niezwykle istotne. Żeby też zapamiętać, czym się konkretnie zajmuję, co jest corem mojego biznesu, Fair Invest, czyli FI, tak samo jak skrót od fundusze inwestycyjne. W mojej prezentacji podeprę się ostatnio opublikowanymi badaniami odnośnie produktów finansowych wśród Polaków. Co ciekawe, Polacy uznali za najbardziej ryzykowne instrumenty finansowe fundusze inwestycyjne. 31% Polaków uznało, że to są produkty bardzo ryzykowne lub dość ryzykowne. Uznali to ryzykowniejsze niż inwestycje w Forex, opcje binarne czy obligacje korporacyjne. Z czego to wynika? To nam może podpowie drugi slajd, ponieważ tutaj pytali o znajomość produktów inwestycyjnych. Tylko 40% Polaków powiedziało, że zna takie produkty jak fundusze inwestycyjne, a 10% powiedziało, że zna i rozumie. Także wynika z tego po prostu, że ludzie nie znają tych produktów, dlatego się ich boją. No i gdzieś pewnie słyszeli, że jest to ryzykowne. Ja się nimi zajmuję już od kilkunastu lat i jeżeli wiemy, co robimy, to to ryzyko może nam po prostu sprzyjać. Tak? To, jak to się mówi, kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. No i moi klienci ze mną mogą pić szampana, ponieważ dzięki funduszom zarabiają więcej. Przez co Polacy tracą? Inflacja. Jest to taki ciekawy, ciekawy twór, który oznacza wzrost cen produktów, ale też spadek siły nabywczej pieniądza w czasie. Po prostu to, co możemy dzisiaj kupić za na przykład 100 zł, za rok będziemy musieli na przykład zapłacić 102 czy 103 zł za te same produkty. No i można tak, jak tutaj obrazowo jest pokazane, inflacja zżera nasze pieniądze, ale nie jest to z ekonomicznego punktu widzenia zjawisko negatywne, ponieważ jeżeli te ceny rosną, jesteśmy bardziej skłonni do wydawania tych pieniędzy, nie czekania z konsumpcją, z inwestycjami, bo w przyszłości będziemy musieli więcej wydać na te same towary. Inaczej jest, gdy jest deflacja, czyli ceny spadają, no to ludzie odwlekają, wiedzą, że za jakiś czas coś będzie tańsze i odwlekają i to nie napędza gospodarki.
Więc Polacy tracą, bo nie inwestują swoich pieniędzy, nie lokują, no i w późniejszym czasie ich pieniądze są coraz mniej warte. To nic, że na przykład nie mają ich tych pieniędzy na lokatach, jeszcze gorzej, jeżeli są te pieniądze na kontach, które nie są oprocentowane. Wyliczono, że rocznie Polacy przez to, że nie lokują swoich pieniędzy, tracą 2,2 miliarda złotych. To te pieniądze po prostu im przepadają. Za sierpień, ostatnie dane są za sierpień, jeszcze za wrzesień nie ma, inflacja wynosi 2,9%. Cel inflacyjny Narodowego Banku Polskiego to jest 2,5%, czyli Narodowy Bank Polski uznaje, że jak jest 2,5% jest ok, plus minus 1%, czyli w przedziale między 1,5 a 3,5 inflacja jest w porządku, czyli no ta inflacja mieści się tutaj w tym celu inflacyjnym Narodowego Banku Polskiego. Średnie oprocentowanie lokat, też z danych na sierpień, wynosi 1,43%, a przy tej inflacji oprocentowanie lokaty, która daje utrzymać wartość pieniędzy, nie traci, to 3,58. Także no jak widzicie, no, już lokaty nie pozwalają utrzymać wartości pieniądza. Klienci, którzy u mnie lokują pieniądze w pierwszym półroczu, zyskali średnio 5,2% przy pełnym dostępie do kapitału, co zaznaczam. W każdym momencie mogą wybrać część, całość tych pieniędzy. No i tutaj przypomnę jeszcze w ofercie mam 16 towarzystw funduszy inwestycyjnych, które mają w sumie ponad 500 funduszy, 5 różnych walut. Wszystko to jest dostępne w świetnej platformie inwestycyjnej, darmowe doradztwo inwestycyjne, także można w każdym momencie podglądać, jak te pieniądze pracują. Dla kogo są fundusze? No dla osób, które chcą ulokować swoje pieniądze, nie mają na nie pomysłu, nie wrzucają w biznes, albo szykują się do biznesu, mają na to pół roku, rok i chcą, żeby przez ten czas te pieniądze dobrze pracowały, ale były też w każdym momencie dostępne. To cechuje otwarte fundusze inwestycyjne, płynność. W każdym momencie można wybrać część czy całość tych pieniędzy. Jak już mówiłem, wdrażam również w firmach pracownicze plany kapitałowe i teraz staram się docierać do firm, które mają od 50 do 250 pracowników. Ustawa PPK Pracowniczych Planów Kapitałowych obejmie je od 1 stycznia i kontaktu do takich firm szukam. Dlaczego warto ze mną współpracować w zakresie pracowniczych planów kapitałowych? No, odpowiedzialne osoby przeszkolę, podzielę się swoją wiedzą, materiałami, no i jestem w stanie zaprezentować na jednym spotkaniu ofertę trzech firm, z którymi współpracuję: Inwestor z TFI, Allianz TFI i Skarbiec. Ok, także bardzo serdecznie dziękuję za uwagę.
Król, poziom kurwa 100. Nie minęło 18, a tyle.